Witam. Dzisiaj otwieramy pudło nowego Top Classa dziesięć Fat Packów. Zobaczymy, co nam się trafi. No, zupełnie inne, złote hologianty. I od razu Mbappé. Pięknie. Muszę powiedzieć, karty są twarde. Takie wyglądają dosyć stabilne. Ciężkie do zniszczenia. Grafika, trzeba przyznać, że jest całkiem, całkiem. Saszetka numer dwa. Co tu mamy? No pięknie. Jamal. No super. Vini. No. Ładne paczki, ładne. Pure Football. No trzeba przyznać, że trafy są bardzo, bardzo fajne. Jakość kart naprawdę jest bardzo fajna. Ronaldo, no super.
Jedynie co, to dla mnie szkoda, że nie ma tutaj Barcelony w tej edycji. Salah i Zieliński. Nieźle. I Ronaldo Unbeatable. Super. I Masterclass Ronaldo. No, gdyby był jeszcze Lewandowski w tej edycji, no to już by było naprawdę, naprawdę by było fajnie, ale niestety nie ma Ronaldo tutaj. Raczej Lewandowskiego. Tutaj Yamala już jest. Nieźle. Myślę, że do dwóch dni wrzucę uzupełniony album. Tak więc zapraszam do śledzenia. Foden, Szoboszlai, Rodri. No jak na razie nie ma powtórki. Jest fajnie, jest fajnie. Jakość kart zdecydowanie na plus względem ostatniej edycji. Ciężko było tam nawet dostać w dobrej jakości karty prosto z saszetki. De Bruyne, Calafiori i Ronaldo. Powtóreczka. <laughs> Ronaldo powtórka, nieźle. Bellingham.
Jedziemy, kolejna saszeta, to już jest szósta, czyli jesteśmy w połowie. Rudiger, Rodri, Messi, super. No. Jest to z pewnością ukłon w stronę największych gwiazd piłki. Mam tutaj na myśli Ronaldo i Messiego. Popatrzcie. Jeden za drugim. Bardzo ładne trafy. Myślę, że w przeciągu tygodnia wrzucę też otwarcie zwykłych saszetek. Tak więc przegląd kart będzie kompletny. Później oczywiście powtórki wszystkie będą na sprzedaż. Alisson, Van Dijk, Bellingham. No naprawdę fajnie. Nie ma na razie powtórek Unbeatable. Arabia Saudyjska zyskuje na znaczeniu w piłce. Nie ma co ukrywać. Bellinghama też jeszcze nie było. No, fajnie. I Fernandez. Super. Rod.
Ostatnie dwie saszetki. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z trafów, jeśli tak można to powiedzieć, z trafionych kart. No, popatrzcie, Haalandzik. Świetnie. Nie ma za dużo powtórek, co mnie bardzo cieszy. I ostatnia. Ciekawe, czy jest Messi Holo Giant. Powinien być, mi się wydaje. Ale niestety nie tym razem, nie trafiliśmy. Okej. Modric. Jamal Electric. Tego jeszcze też nie było. Dobra, mamy to. Dzięki za oglądanie.